Jest lato, rozpoczęły się wakacje, taki luźniejszy czas odprężenia, a gdy przychodzimy do kościoła, słyszymy bardzo wymagające słowa Pana Jezusa. Myślę, że nikt z nas nie może mieć takiego dobrego samopoczucia, że mnie to nie dotyczy. Bo jeśli chodzi o miłość moją do Pana Boga, to nie ma żadnych zastrzeżeń. Najważniejsze jest kochać Pana Boga całym sercem. I to zawsze nasz największy grzech. Właśnie idąc do spowiedzi, klękając przy kratkach konfesjonału, powinniśmy mieć tę świadomość, że ja nie idę do psychologa, ja nie idę sobie porozmawiać z księdzem, z jakimś doradcą, ale tam spotykam się z Jezusem. I przychodzę, żeby przeprosić Pana Jezusa. Nie tak, żeby się oczyścić z moich niedoskonałości, żebym się tak lepiej poczuł, bo się zdenerwowałem na innych, bo źle się z tym czuję, chcę się od tego uwolnić. Tylko przychodzę do Jezusa, żeby powiedzieć: Jezu, ja Ciebie przepraszam, że ja Ciebie tak mało kocham, że ja Ciebie lekceważę, że ja o Tobie zapominam, że gdy Ty dla mnie jesteś taki dobry, Ty mi wszystko dajesz, to ja o Tobie zapominam. Jest wszystko inne, różne osoby, różne rzeczy są ważne, pilne w moim życiu. A Ty, Tobie rzucam jakieś ochłapy. Nieraz nudzę się na modlitwie, nudzę się na mszy świętej. Jak kogoś kochamy, to się z nim nie nudzimy i zawsze jest nam mało. Przepraszam Cię, Jezu, że moja relacja z Tobą jest taka słaba, że nie ma w tym takiej głębi, intymności, że nieraz jesteś jak dodatek do mojego życia. Aż chce mi się płakać, kiedy widzę Twoją miłość, Twoją dobroć, a z drugiej strony moją niewdzięczność, moją oziębłość. Przepraszam Cię, Jezu, i chcę to naprawić, chcę to zmienić, chcę wrócić do Ciebie, chcę żyć w przyjaźni z Tobą. A im mocniej będziemy kochać Boga, to też tym lepiej będziemy umieli kochać drugiego człowieka. I na ile jest w nas szczerości, to powinniśmy sobie przed Bogiem powiedzieć: Boże, uzdrów moje serce. Faktycznie nie kocham Ciebie nad wszystko. Chcę to zmienić. Chcę się nawrócić. Święty Paweł mówi nam o Chrzcie Świętym, bo sakrament, który przyjęliśmy, to nie jest tylko coś, co się kiedyś wydarzyło, ale coś, co się kiedyś zaczęło. Zaczęło się nasze życie z Bogiem. I trzeba, żebyśmy każdego dnia żyli łaską Chrztu Świętego.
I święty Paweł tak obrazowo opisuje, o co chodzi w Chrzcie Świętym, jakie jest znaczenie tego sakramentu. Kiedy chrześcijanie w pierwszych wiekach przyjmowali chrzest, to zdejmowali z siebie stare ciuchy, na znak, że zostawiają za sobą stare życie, starego człowieka, w którym jest taka grawitacja w kierunku zła, w kierunku grzechu, egoizmu, pychy. Zostawiam to za sobą i schodzę właśnie w dół. Zanurzam się w Chrystusie, w Jego śmierci. Współumieram z Chrystusem. Mam udział w Jego śmierci. Umieram dla grzechu, umieram dla nieprawości, dla niesprawiedliwości. A następnie z drugiej strony po schodach w górę wchodzili. I to symbol nowego życia. Staje się nowym człowiekiem. Zakładali białą szatę. Przyoblekam się w Chrystusa. Jak święty Paweł mówi, żyję ja, ale już nie ja. Żyje we mnie Chrystus. On nadaje rytm całemu mojemu życiu. Całe moje życie jest skoncentrowane na Niego. On jest wszystkim w moim życiu. I wszystko w moim życiu jest podporządkowane Jemu. I to wychodzenie z tej sadzawki chrzcielnej to symbol, że razem z Jezusem zmartwychwstaję. Z Jezusem mam nowe życie. I to dzieje się, powinno się dziać w życiu każdego z nas i to codziennie, że zostawiam stare życie, poprawiam się, zmieniam, odrzucam grzech i wybieram życie z Panem Jezusem. Razem z Nim zmartwychwstaję. Na nowo, zaczynając nowy dzień, zawierzam swój dzień Panu Bogu i wybieram na nowo Jezusa jako mojego Pana i Boga. Bardzo wymagające są słowa Pana Jezusa, które usłyszeliśmy przed chwilą. Jezus domaga się od nas, swoich uczniów, miłości wyłącznej, najwyższej. Jezus wzywa nas do radykalizmu, zupełnie innego stylu życia niż proponuje nam świat. Żebyśmy wszystko w swoim życiu przewartościowali, zmienili jakiś porządek. Pewnie gdyby nawet na schodach kościoła czy na ulicy postawić kogoś z mikrofonem i zadawałby nam pytanie, co jest dla ciebie najważniejsze, co najbardziej kochasz, na czym ci najbardziej zależy w życiu, to pewnie byśmy powiadali, ja dla siebie jestem ważny, mój dobrostan, moje samopoczucie, moje życie, moje zdrowie.
Później byśmy pewnie powiedzieli, ważna jest dla mnie moja rodzina, moja żona, mój mąż, moje dzieci, moi rodzice, krewni, przyjaciel. Dalej, ważna dla mnie jest praca, dom, samochód, moje zainteresowania. I pewnie gdzieś dalej, dalej. Owszem, ważna jest dla mnie wiara, Pan Bóg, msza święta. A Pan Jezus mówi, kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Jezus domaga się, byśmy kochali Go daleko mocniej, aniżeli najbliższe nasze osoby. Jezus nie mówi, byśmy nie kochali. Przecież cały czas Jezus nam przypomina o tym, że mamy żyć dla miłości, kochać drugiego człowieka, czcić ojca i matkę swoją, kochać nawet nieprzyjaciół. Będziemy sądzeni z miłości. Jezus nie mówi, byśmy odrzucili relacje, więzi, byśmy nie kochali swoich rodziców, swoich dzieci, swoją żonę, męża. Jezus mówi, byśmy pośród tych relacji Jemu dawali pierwszeństwo. A dlaczego tak mamy kochać Boga ponad wszystko? Bo jesteśmy stworzeni z miłości i do miłości. Jesteśmy szczęśliwi wtedy, kiedy kochamy i czujemy się kochani. A źródłem prawdziwego szczęścia, prawdziwej miłości jest Bóg. To jak kochamy Boga całym sercem, to tym bardziej umiemy kochać drugiego człowieka. Im bliżej jesteśmy Boga, tym bliżej potrafię być drugiego człowieka. I ta miłość do Pana Boga porządkuje naszą miłość do samego siebie, do drugiego człowieka, do różnych rzeczy, spraw. To święty Augustyn mówił, że gdzie Bóg jest na pierwszym miejscu, tam wszystko jest na właściwym miejscu. A my nieraz lepiej wiemy, co i jak i poprawiamy Pana Boga. Pan Bóg mówi, że jest taka kolejność, że najpierw kochamy Jego, później żonę, męża, dopiero na trzecim miejscu dzieci, później wnuki, inne osoby. A my nieraz robimy po swojemu. Burzymy ten Boży porządek. Na przykład rodzi się dziecko i dziecko jest najważniejsze. Mama wpatrzona w to dziecko. Kocham go całym sercem. Ono jest całym moim światem. Ono jest moim wszystkim. Pan Bóg, nie mam dla Niego czasu. Mąż schodzi na dalszy plan. Jest odrzucony. Może rozgląda się już za kimś innym.
I to dziecko też nie będzie szczęśliwe. Robimy mu krzywdę i sami będziemy sfrustrowani. Bo jak Pan Bóg nie jest na pierwszym miejscu, to ktoś, jakiś człowiek wchodzi i staje się naszym bożkiem. I mamy od niego oczekiwania, którym nie sprosta. Ubóstwiamy jakiegoś człowieka i chcemy, żeby był dla nas jak Pan Bóg i spełnił nasze najgłębsze pragnienia. A on nie potrafi, bo tylko Pan Bóg potrafi spełnić nasze najgłębsze pragnienia i tęsknoty. Jesteśmy nieszczęśliwi i taka miłość się psuje i rozpada. Byśmy nawet porzucili Pana Boga, porzucili męża dla miłości tego człowieka. I ta miłość przepadnie i innej miłości nie będzie. A jak kochamy Boga ze wszystkich sił, to wtedy umiemy zdrową miłością kochać siebie, zdrową miłością kochać drugiego człowieka. I Pan Bóg domaga się od nas miłości nie takiej sentymentalnej, uczuciowej, dewocyjnej, ale byśmy kochali Go miłością totalną, całkowitą, że kocham Go całym sercem, całym swoim wnętrzem, całą duszą, całym moim umysłem, całą moją osobą, całym moim życiem. Wszystko Jemu oddaję. On jest w centrum mojego życia. I wszystko inne, co kocham, to jest nic w porównaniu z moją miłością do Pana Boga. Bóg nie mówi, byśmy nie kochali rodziców, byśmy nie kochali dzieci, byśmy nie kochali żony, ale byśmy w tym wszystkim nade wszystko Jego kochali. Żebyśmy mogli powiedzieć, moja miłość do Pana Boga w porównaniu z miłością do drugiego człowieka, choćby najbliższego, to jest właściwie tak, jakbym ich nie kochał. Kocham ich bardziej, kocham ich bardzo, ale moja miłość do Pana Boga jest o wiele większa. I wtedy nie ma jakichś takich tragedii w tych naszych więziach, relacjach, że dziecko umarło, świat mi się zawalił, żona umarła, świat mi się zawalił. Przecież i te dzieci, i ta żona, i to wszystkich mam od Boga, który mnie kocha. I umarli są w dobrych rękach Boga, którego kocham. Ale Bóg jest fundamentem mojego życia. On jest moim wszystkim, On jest moim szczęściem, On jest moją nadzieją, On jest moją siłą, On jest moim wszystkim. Nawet jak mnie ludzie zostawią, to mam Jego i to mi wystarczy. Bo Go kocham bardziej niż siebie, niż jakiegokolwiek człowieka. Kto nie kocha prawdziwie Boga, nie jest zdolny do prawdziwej miłości drugiego człowieka.
Kto chce pozyskać swoje życie, straci je. A kto straci swoje życie ze względu na mnie, zdobędzie to życie. My nieraz chcemy zdobyć swoje życie. Opieramy się na swoich planach, wyobrażeniach, marzeniach, naszym rozumieniu miłości, wolności, szczęścia. Odrzucamy Pana Boga i to życie nam przepada. Chcieliśmy je zbudować, chcieliśmy sobie zrobić życie w obfitości, fajne, szczęśliwe. I przepadło. Nie udało się. Tak Jezus powiedział. Ale jak swoje życie poświęcimy dla Boga, będziemy żyli po Bożemu, będziemy pełnili Jego wolę, stracimy swoje życie dla Niego, to wtedy naprawdę swoje życie zyskamy. To jest paradoks. Jak chcemy ocalić swoje życie, to je tracimy. A jak tracimy dla Pana Boga, to wtedy je zyskujemy. Prawdziwe, szczęśliwe życie w obfitości. Gdy Bóg jest numerem 2 w naszym życiu, to numer 1 zaprowadzi nas do piekła. Jaka jest tak naprawdę moja miłość do Pana Boga? Czy kocham Go nad wszystko? Nieraz to przykre jest, jak pytam młodzież, uczniów czy kandydatów do bierzmowania, a byłeś do spowiedzi, a byłeś na mszy świętej w niedzielę czy w święta, a nie byłem. Albo piłka, albo gra, albo koledzy, albo ciocia przyjechała, a do babci pojechałem. To jest jak dać w twarz Panu Bogu. A będziemy mówili, że kochamy Go całym sercem, ze wszystkich sił. A byle co. Jest już powodem, żeby nie przyjść do Pana Boga. Wstawiamy kogoś, coś ponad Boga. To jest nasz największy problem. Niech to Słowo Boże dzisiaj mocno nas dotknie, mocno poruszy i przejmie, żebyśmy się zmartwili. No faktycznie. Nie kocham Boga całym sercem, bo nieraz bardziej kocham samego siebie, bardziej kocham moją żonę, męża, bardziej kocham moje dzieci, mojego wnuka, mojego przyjaciela. Bardziej mi na tym zależy, mam czas, zaangażowanie. A Jezus mówi, kto kocha bardziej jakiegokolwiek człowieka, nie jest mnie godzien. Kto kocha bardziej siebie niż mnie, nie jest mnie godzien.
Nieraz ta miłość do Pana Boga jest w konflikcie z miłością rodziny i trzeba wybierać. Takim klasycznym przykładem jest święty Tomasz More. W XVI wieku król Anglii, król Henryk, po 20 latach małżeństwa porzucił swoją żonę i pojął Annę Boleyn. Oczywiście Watykan nie uznał tego małżeństwa. Dlatego król wymógł na swoich poddanych, żeby uznali go za głowę Kościoła. I tak powstał Kościół anglikański, który uznał to małżeństwo. Ale właśnie Tomasz More, kanclerz króla, nie popierał tego. Stwierdził, że nie może zdradzić prawdy, zdradzić Pana Boga. I wielu go przekonywało, również żona i dzieci, żeby zrobił to dla nich, żeby nie tracił swojego życia ze względu na jakieś zasady, jakieś normy. I ten Tomasz More mówi do swojej żony: to jeśli tak postąpię i zostanę z tobą, to ile lat jeszcze tak razem pożyjemy? Ta żona mówi: no w dobrej sytuacji to jeszcze jakieś 20 lat wspólnego życia. I Tomasz jej odpowiada: kochana, czy uważasz, że postąpiłbym rozsądnie, gdybym za 20 lat życia pozbawił się całej wieczności i poszedł na śmierć? Jaka jest moja miłość do Pana Boga? Czy z czystym sumieniem mogę powiedzieć, On jest jedyną, największą miłością w moim życiu. Wszystko stawiam na Niego. Prośmy Pana Jezusa, by uzdrawiał nasze różne chore miłości, byśmy pokochali Go nad wszystko. I wtedy będziemy umieli być blisko drugiego człowieka, kochać, wybaczyć. I te nasze relacje będą właściwe. Wierzę w jednego Boga.